Siemano, tu Arek Pater, a wy oglądacie ósmy odcinek programu Co za historia. W tym odcinku zajmiemy się ostatnim władcą z dynastii Piastów, a był nim Kazimierz trzeci Wielki. Kazimierz trzeci Wielki był najmłodszym synem Władysława Łokietka, który przeżył dzieciństwo. Moi drodzy, jego bracia nie mieli lekko, on został jedyny i miał też siostrę. Siostrę Elżbietę Łokietkównę, która została królową Węgier. Młody Kazimierz już za życia ojca dostawał pierwsze szlify, jak rządzić państwem. E, towarzyszył ojcu w wyprawach i dostawał od niego specjalne zadania. A w wieku piętnastu lat, wyobraźcie sobie, że w wieku piętnastu lat Kazimierz miał żonę. Córka wielkiego księcia litewskiego Giedymina, Aldona, która na chrzcie przyjęła imię Anna, została żoną Kazimierza. Władca Wielkiego Księstwa Litewskiego w prezencie ślubnym dla młodych wypuścił dwadzieścia cztery tysiące jeńców polskich. W tysiąc trzysta trzydziestym trzecim roku umiera ojciec Kazimierza, Władysław pierwszy Łokietek, o którym mieliśmy poprzednie zajęcia. Kazimierz miał wtedy dwadzieścia trzy lata i również w tysiąc trzysta trzydziestym trzecim roku koronował się na króla Polski.
Kazio Wielki, Kazio Wielki, ruszył cegły, wstrzymał belki.
Początki panowania młodego władcy nie należały do najłatwiejszych, moi drodzy. Musimy pamiętać, że ojciec pozostawił niezakończone sprawy międzynarodowe. Do takich spraw należał konflikt z zakonem krzyżackim, którym graniczyliśmy na północy, ale również bardzo istotną rzeczą jest konflikt z Czechami, którzy za życia Władysława Łokietka zajmują nam Śląsk. Kazimierz trzeci Wielki, mówimy, że miał głowę od myślenia, a nie od jedzenia, jak co niektórzy. Używa dyplomacji i prawników, aby rozstrzygnąć spory z sąsiadami. Głównym celem młodego Kazimierza jest przede wszystkim odzyskanie Pomorza oraz utraconego Śląska. Za czasów młodego Kazimierza odbywały się zjazdy władców z danego regionu. Na takich zjazdach ustalano sojusze, rozstrzygano spory międzynarodowe. I właśnie na takich zjazdach Kazimierz trzeci Wielki rozgrywał fantastycznie politykę zagraniczną państwa polskiego. W tysiąc trzysta trzydziestym piątym i w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym odbyły się dwa zjazdy w Wyszehradzie. Bardzo ważne zjazdy, moi drodzy, ponieważ one zadecydowały o przyszłości całego regionu. Na jednym ze zjazdów Kazimierz wpadł na pomysł, jak uspokoić Czechów. Moi drodzy, następca Wacława drugiego i Wacława trzeciego, Jan Luksemburski, rości sobie prawa do tytułu króla Polski. Kazimierz trzeci Wielki wpada na najprostszy sposób, jak Udobruchać władcę czeskiego. Po prostu ucieka się do najstarszej metody, jaką jest przekupstwo. Kazimierz trzeci Wielki ofiarowuje Janowi Luksemburskiemu dwadzieścia tysięcy kop groszy praskich w zamian za to, że się zrzeknie tytułu króla Polski i tak też się stało.
Delle genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Na zjeździe w Wyszehradzie Kazimierz trzeci Wielki zarysowuje nową politykę sojuszniczą. Mianowicie jego siostra Elżbieta Łokietkówna była królową Węgier. Jej syn Ludwik Andegaweński zostanie przyszłym władcą węgierskim i z nim Kazimierz stwierdził, że trzeba trzymać sztamę. Jak będzie trzymał sztamę? Mianowicie Kazimierz trzeci Wielki dogadał się z Ludwikiem Andegaweńskim, że w przypadku, gdy Kazimierz umrze i nie będzie miał syna, to Ludwik Andegaweński zostanie królem Polski. Żeby było ciekawiej, na zjazdach wyszehradzkich uczestniczył też Jerzy Bolesław Trojdenowicz, książę halicko-wołyński. I ten książę dogadał się w sposób następujący, że jeżeli on nie będzie miał potomka, to Kazimierz trzeci Wielki zajmie jego tereny.
Kazio Wielki, Kazio Wielki, ruszył cegły, wstrzymał belki.
Jeszcze raz, żeby to uporządkować. Kazimierz dogaduje się z królem węgierskim, że w przypadku, gdy on nie będzie miał syna, to król węgierski zajmie jego tereny, a z Kazimierzem dogaduje się władca yy, halicki, że gdy on umrze, to Kazimierz zajmie jego tereny. Moi drodzy, to świetne rozegranie polityczne ze strony Kazimierza Wielkiego. Mamy silnego sojusznika na południu i spokój z Czechami. Do tego wizja poszerzenia swoich granic o granice halickie. Moi drodzy, na północy zostaje nierozwiązana sprawa z zakonem krzyżackim. Dochodzi do kolejnego sądu, tym razem w Warszawie. I wynik tego sądu jest taki, że Krzyżacy mają oddać Pomorze oraz zapłacić odszkodowanie Polakom. I co? I nic. I znowu Krzyżacy nie wywiązują się z umowy, odwołują się od tego wyroku, a Kazimierz ma już tego dosyć i postanowił poczynić pewne kroki, które na stałe zapewnią mu pokój z zakonem krzyżackim. To nie jest tchórz. On nie jest tchórzem, on się tego nie boi. Ale moi drodzy, wojna z zakonem krzyżackim mogłaby się skończyć dla nas całkowitym rozbiciem państwa. Kazimierz trzeci Wielki postanawia podpisać tak zwany pokój wieczysty z zakonem krzyżackim. W tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku Podpisany zostaje pokój w Kaliszu. Pokój z zakonem krzyżackim, który zapewnił nam spokój na północnej granicy przez ponad sześćdziesiąt lat. Co ustalono wtedy na tym pokoju wieczystym? Teraz trzeba się skupić, moi drodzy. Polacy oddają Pomorze Gdańskie i ziemię chełmińską jako wieczystą jałmużnę. To znaczy, że król Polski jakby ofiarował im w prezencie tę ziemię jako jałmużnę Krzyżakom, ale zachowujemy sobie taką furtkę, że to jest prezent, a nie utrata wojenna, czyli jakbyśmy w przyszłości jednak chcieli się o to upomnieć. W zamian Kazimierz trzeci Wielki odzyskuje utraconą dzielnicę ojca, czyli Kujawy, i ziemię dobrzyńską. Ja wiem, że to mało się opłacało, ale mieliśmy sześćdziesiąt lat spokoju na granicy północnej. A głupotą byłoby ciągle się szarpać. Tylko Kazimierz trzeci Wielki, mając głowę na karku, stwierdził, że najpierw trzeba odbudować państwo wewnętrznie i je wzmocnić, a dopiero wtedy można się z kimś szarpać.
Tak się robi historię!
Moi drodzy, Jan Luksemburski umiera. Ten, który został przekupiony przez Kazimierza trzeciego Wielkiego w zamian za to, że zrzeknie się tytułu króla Polski. Następnym królem jest Karol czwarty. I z Karolem czwartym Kazimierz trzeci Wielki podpisuje układ w Namysłowie. W tysiąc trzysta czterdziestym ósmym dochodzi do porozumienia między władcami i Kazimierz trzeci Wielki oddaje Śląsk Karolowi czwartemu i mamy pokój. Poza jednym księstwem praktycznie cały Śląsk przychodzi w ręce Czechów. Reasumując, Kazimierz trzeci Wielki w ciągu kilku lat władania, nie używając wojska, nie przelewając krwi, potrafił rozwiązać palące problemy, które trapiły Polskę w tamtym okresie. Kazimierz trzeci Wielki potrafił się dogadać, używając dyplomacji, z Krzyżakami. Potrafił się dogadać z Czechami, zawiązał fantastyczny sojusz z Węgrami i, moi drodzy, z księciem halicko-wołyńskim. Moi drodzy, od tego momentu, kiedy utraciliśmy Śląsk i tak naprawdę utraciliśmy Pomorze, polityka przyszłych władców, jak i Kazimierza Wielkiego, będzie się kierowała ku wschodowi. Właśnie na tych terenach przyszli władcy, jak i Kazimierz, będą widzieli przyszłe miejsce do podbojów czy budowania większego Królestwa Polskiego.
Kazio Wielki, Kazio Wielki, ruszył cegły, wstrzymał belki.
Kazimierz trzeci Wielki to nie był pacyfista i kiedy trzeba było użyć żołnierzy, to to robił. Sytuacja była wyśmienita w momencie, gdy umarł książę Bolesław Jerzy Trojdanowicz. Tak, ten sam, który obiecał na zjeździe w Wyszehradzie, że Kazimierz trzeci Wielki po nim przejmie jego tereny. Zawiązała się wielka rywalizacja o tę ziemię, ponieważ do wyścigu zgłosili się również Litwini, którzy mieli chrapkę na te tereny. Zmagania o te tereny trwały ponad ćwierć wieku.
Od tysiąc trzysta czterdziestego do tysiąc trzysta sześćdziesiątego szóstego roku, które zakończyły się sukcesem Kazimierza trzeciego Wielkiego i Ruś Halicka, i Ruś Włodzimierska zostaje włączona do Królestwa Polskiego. Wspomnę tylko, że były to bardzo urodzajne tereny, przez które przechodziły istotne szlaki handlowe na Morze Czarne. We wstępie Wam wspomniałem o dwóch zjazdach w Wyszehradzie, ale Kazimierz Wielki również zorganizował w Polsce taki zjazd dla najważniejszych władców regionu. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku odbyła się w Krakowie uczta u Mikołaja czwartego. Przybył król Cypru Piotr pierwszy i oczywiście król Węgier Ludwik Andegaweński. Impreza trwała dwadzieścia jeden dni. To była dopiero biba, ale moi drodzy, Polacy pokazali się w fantastyczny sposób, a Jan Długosz, opisując, jakie to dary zostały przekazane, przychodzi naprawdę samego siebie.
Przyjął ich wyszukanymi potrawami. Ponadto każdemu w czasie uczty ofiarował wspaniałe dary. Ale dar, który na oczach wszystkich królów wręczył królowi polskiemu Kazimierzowi, był podobno tak wspaniały, że przekroczył kwotę stu tysięcy florenów i budził u wielu nie tylko podziw, ale i zdziwienie.
Zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. To przysłowie znacie doskonale z podręczników szkolnych i ono ma określić, jak wyglądało panowanie i władanie Kazimierza trzeciego Wielkiego. Powiedzieliśmy sobie już o świetnej dyplomacji i jak potrafił wybrnąć z bardzo nieciekawych sytuacji dla nas. Ale co takiego zrobił wewnątrz kraju Kazimierz trzeci Wielki, że jako jedyny facet, jako jedyny władca kiedykolwiek, którego mieliśmy, otrzymał przydomek Wielki. Na koniec panowania Kazimierza trzeciego Wielkiego kraj, który zostawił po sobie w porównaniu z tym, który odziedziczył po ojcu Władysławie Łokietku, był dwa i pół razy większy, a liczba ludności zwiększyła się trzykrotnie. Kazimierz trzeci Wielki prowadził szeroko zakrojoną akcję osadniczą, czyli zakładał nowe miasta i nowe wsie. Założył ponad sto nowych miast i tysiąc wsi. Ściągał ludność z całej Europy, a bardzo dużym odsetkiem była ludność żydowska. Wiąże się to też z tym, że Kazimierz trzeci Wielki, jak historycy mówią, miał kochankę, Żydówkę i dzięki prawdopodobnie romansowi z nią ludność żydowska otrzymała bardzo szerokie prawa w Polsce, włącznie z tym, że Kazimierz trzeci Wielki wprowadził wolność religijną tak naprawdę i nie prześladował nikogo za inną wiarę. Co jest bardzo istotne, że nasi przodkowie już w czternastym wieku mieli świadomość, że każdy powinien sobie wierzyć w co chce, a nie powinno się prześladować kogoś, że jest innego wyznania.
Co się robi z czarownicami? Spalić ją!
A co się pali oprócz czarownic? Inne czarownice.
Moi drodzy, Kazimierz Wielki wybudował w Polsce pięćdziesiąt zamków. pięćdziesiąt zamków. Nikt już nigdy w historii naszego kraju nawet nie próbował podjechać do tego wyniku. To jest niepobity rekord do dnia dzisiejszego, no chyba że któryś z prezydentów polskich postanowi przejść na budowę zamków warownych, ale w to wątpię. Jeśli oglądaliście Wiedźmina, to świetnym przykładem będzie zamek w Ogrodzieńcu, który akurat został wzniesiony przez Kazimierza trzeciego Wielkiego. Kazimierz trzeci Wielki ma świadomość, że najlepsza kasa jest z handlu. Jego działania skierowane są w stronę ożywienia handlu w Polsce. Wprowadza on przywilej składu. A co to jest przywilej składu? Chodzi o to, że kupiec przejeżdżający przez dane miasto musi się wystawić na rynku i tam sprzedawać swoje towary. Czyli jeżeli jesteście kupcami i jedziecie sprzedawać swoje towary z Koszalina do Gdańska, to po drodze musicie zatrzymać się w Słupsku i w Lęborku i nie ma, że nie chcecie. Prawo składu zostało uzupełnione prawem przymusu drogowego. Mianowicie wyznaczył trasy, po których mają podróżować kupcy. Moi drodzy, Kazimierz trzeci Wielki wprowadził stały podatek od dóbr ziemskich w postaci dwunastu groszy od łana oraz zaczął bić srebrną monetę zwaną polskim groszem, która w końcu miała zastąpić praskiego grosza. Bardzo ważna rzecz. Kazimierz trzeci Wielki ujednolicił prawo w Polsce. Pamiętajcie, że jego ojciec zjednoczył ziemię po stu osiemdziesięciu latach rozbicia dzielnicowego. I przez te sto osiemdziesiąt lat to naprawdę się może wiele rzeczy wydarzyć. I każda z dzielnic, każdy z regionów miał różne prawa i różne zwyczaje. Kazimierz trzeci Wielki ma świadomość, żeby to jedno państwo można było traktować jako monolit, to prawo wszędzie musi być takie same. Dlatego statut piotrkowski dla Wielkopolski, statut wiślicki dla Małopolski ujednolica prawo w Polsce.
I am the law! Drop your weapon!
Na zakończenie powiedzmy sobie coś o szkołach. Moi drodzy, w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku Kazimierz trzeci Wielki otwiera pierwszy w historii Polski uniwersytet, zwany Akademią Krakowską. Jak sama nazwa mówi, będzie się mieścił w Krakowie. I żebyście mieli świadomość, jaki to był kozacki wyczyn, to w tamtym okresie w Europie uniwersytety można było zliczyć na palcach obu rąk. Czyli jak można prosto skalkulować, uniwersytetów było mniej niż dziesięć. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku umiera ostatni król z dynastii Piastów, Kazimierz trzeci Wielki. Kazimierz trzeci Wielki, który pomimo ekscesów miłosnych, pomimo posiadania czterech żon, nie ma męskiego potomka i na mocy układów z Ludwikiem Węgierskim, Ludwikiem Andegaweńskim, To Ludwik przejmuje władzę w Polsce po śmierci Kazimierza. Kazimierz, co prawda, próbuje posadzić na tronie swojego wnuka, Kaśka Słupskiego. Jednak nie ma on całkowicie siły przebicia w porównaniu z potężnym władcą z Węgier. I po śmierci ostatniego króla z dynastii Piastów, Kazimierza trzeciego Wielkiego, to faktycznie Ludwik Węgierski zostaje koronowany na króla Polski. Pamiętajcie, że matką Ludwika Węgierskiego była siostra Kazimierza trzeciego Wielkiego, Elżbieta Łokietkówna. I to by było na tyle, moi drodzy, dzisiejszego odcinka i automatycznie koniec pewnej serii, ponieważ omówiliśmy już ostatniego władcę dynastii Piastów. Rozpoczęliśmy Mieszkiem, zakończyliśmy Kazimierzem trzecim Wielkim i chciałbym zakończyć jakoś tą serię. Co będzie dalej? Mm, zabawmy się w wróżbitę Macieja i moi drodzy, o tym powiemy dopiero w następnym odcinku, który będzie odcinkiem specjalnym. Będzie on we wtorek o godzinie osiemnastej. To będzie odcinek Q and A na wasze życzenie. Dziękuję wam bardzo. To był dziewiąty odcinek programu Co za historia i automatycznie koniec serii o dynastii Piastów. Adios! Już będzie dziewiąty? Wow. Arek Pater się przedstawia, czy nie?
No, a tak masz na imię chyba, nie? I na nazwisko.
Tak. Dobra.
Chyba że ukrywasz prawdziwą tożsamość.
Ech, dobra. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Ha, ha, ha. Nie mamy wody, nie? Żadnej? Nie mamy.
Tam skąd jest woda?
Namysłów jest jakaś woda taka?
No, czy coś tam jest w Namysłowie.
Tak? Ja tam piję tą, nie wiem, saguaro. <laughs> Dobra, saguaro, saguero. Z krainy Lidla. Jest okej.
Od kiedy ty jesteś takim pacyfistą? Przecież ty byś wszystko spalił.
Nie, ja bym mordował, ale on nie miał szans. Mieliśmy siły na zamiary, nie? Nie wyjechałbym teraz do, do tego, do Pudziana i... No wiem, gdyby to by ciebie obraził, to bym wyjechał, wiedziałbym, że zginę, ale to jest moja bohaterska, romantyczna natura. Tak, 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 tak. Czy jeszcze raz coś nagrywamy na koniec? Dlatego nostalgia mnie wzięła trochę.
No żal tego Kazimierza, że tak odszedł.
Nie, wiesz, bo... Kurczę, dwa miesiące tu siedzimy.
No dobra, przestań już się rozpływać i zbieramy graty i jedziemy, bo nie ma czasu.
Nie, no jest jakaś nostalgia. Dwa miesiące siedzimy, tu pracujemy. I jest koniec serii. Pozwól się.
No i co z tego, że dużo historii jest do opowiedzenia, no i czego?
Nie jest, ale to jakaś taka nostalgia, że dopiero się zaczęło, już się skończyło.
No ale co się skończyło? Nic się nie skończyło, dalej trzeba lecieć.
O Jezu, no ja lubię takie patetyczne czasami, wiesz, chwile.
To idziemy, czy nie?
Jedziemy.